Okej. <clears throat> Chcę podzielić się w trakcie naszego piątkowego modlitewnego spotkania czymś, co wierzę, że Duch Święty mnie dotyka. W ogóle podskórnie chodzą mi jakieś rzeczy, które nie wiem, czy potraktować jak objawienia, czy coś w tym rodzaju, ale powiedzmy, świadom jestem, że nie skłamię, kiedy powiem, że osoby, które od dwa tysiące dwudziestego roku oczekują, no kiedy w końcu zrobi się normalnie, bo tu pandemia, tu wojna, tu U F O, tu <laughs> jakieś inne rzeczy, to ja powiem, nie zrobi się normalnie. Już się nie zrobi normalnie. Co roku jakaś nowa rzecz wyskoczy i będziemy zaskakiwani tym, w jaki sposób jesteśmy jako społeczeństwo traktowani przez rządy. A co jest ciekawe, rządy będą ze sobą dosyć spójne w tym. Myślę też, że to doprowadzi do kryzysu wiary bardzo wielu ludzi, którzy poczują się mali, poczują się osobami, o które Bóg się nie troszczy, poczują się osobami bezradnymi, bezsilnymi wobec potężnych żywiołów, ruchów i najróżniejszych rzeczy, które będą miały miejsce. I chciałbym właśnie z myślą o tym powiedzieć parę słów. Dlatego, że to, z czym się stykamy, jeśli chodzi o formy głoszenia Ewangelii, a często one przypominają też bardziej próbę dostarczania rozrywki religijnej niż przesłania prawdy, to nie przygotowuje nas we właściwy sposób na to, abyśmy wypełnili swoje role jako chrześcijanie. Ja od czasu do czasu słyszę takie mocno ukrańcowione stwierdzenia, które czasami w poważnych księgach się znalazły. I takimi mocno ukrańcowionymi stwierdzeniami są stwierdzenia typu, że człowiek istnieje po to, by uwielbiać Boga. Sensem twojego istnienia jest to, abyś uwielbiał Boga. Więc jak uwielbiasz Boga, to wszystko inne powinno zejść na dalszy plan. Wiecie, ja tego nie czytam w Biblii. Uwielbienie ma duże znaczenie. Myślę, że uwielbienie ma znaczenie ogromne w dwóch sytuacjach. Jedna to ta, kiedy uwielbiamy Boga z powodu wdzięczności, a druga to ta, kiedy uwielbiamy Boga pomimo tego, że nie mamy powodów do wdzięczności. W tych dwóch sytuacjach to jest strasznie ważne, abyśmy o to zadbali. Ale w moim zrozumieniu sensem istnienia człowieka nie jest uwielbienie i takie przedstawianie Boga, który stworzył człowieka, żeby malutkie pajacyki przez cały czas piszczały na jego chwałę, jest przedstawianiem Boga jako kogoś, kto cierpi na straszne kompleksy i potrzebuje ciągłej adoracji i tworzy ludzi po to, żeby go zabawiali takim działaniem. Oczywiście to, co mówię, jest przesadzone i ukrańcowione, ale właśnie po to, żeby pokazać, jakie to jest absurdalne. Myślę, że chwała i uwielbienie są potrzebne w relacji z Bogiem. Powiedzmy tak jak komplementy pod adresem żony ze strony męża, ale gdyby ktoś powiedział, że sensem istnienia małżeństwa jest to, żeby żona przez cały czas słyszała komplementy, to od razu byśmy powiedzieli, że to jest totalne spłycenie tematu, prawda? To jest częścią, ale nie jest rzeczą najważniejszą, nie jest rzeczą jedyną. Prawda jest taka, że zostaliśmy stworzeni do tego, by żyć w wzajemności, w doświadczeniu Boga, w posłuszeństwie Bogu. Zostaliśmy stworzeni do tego, by z Nim coś współtworzyć, bo Bóg tak to sobie wymyślił. On chce, byśmy byli Jego. Chce, byśmy byli z Nim w relacji, chce być przez nas kochany, chce okazywać nam miłość i On chce być w centrum. I to jest o wiele szersze niż jakaś jedna dziedzina, którą moglibyśmy wybrać, która składa się na tą relację. W tym wszystkim jest niesamowicie ważne nasze posłuszeństwo, chęć spędzania czasu z Nim, słuchanie Jego głosu. W tym wszystkim ważne jest to, aby nasza postawa i nasze życie w praktyczny sposób pokazały Bogu, że On jest na pierwszym miejscu. Ale problem, jaki znajduje się wewnątrz chrześcijaństwa i myślę, że to nie jest problem tylko ewangelicznego chrześcijaństwa, to jest problem wszelkich form chrześcijaństwa, jakiekolwiek by się pod tą nazwą zmieściły, że generalnie mamy bardzo humanocentryczne przesłanie. Człowiek jest w centrum. Jesteś wierzący, żeby ci było dobrze. Jesteś wierzący, żebyś, żeby mieć dobre życie. Jesteś wierzący, żeby w twojej rodzinie nie było problemów. Jesteś wierzący, żeby ci się biznes dobrze układał. Jesteś wierzący, bo chrześcijaństwo może ci zapewnić uzdrowienie z nieuleczalnych chorób, wyzwolenie ze strasznych nałogów i najróżniejszych rzeczy. Tak, to prawda, to wszystko znajduje się w chrześcijaństwie i to wszystko jest możliwe, ale nie to jest celem i nie to jest sensem. Ale w momencie, kiedy przesłanie Ewangelii jest tak przedstawiane, jak gdyby nasze osobiste powodzenie miało być obrazem tego, czy jesteśmy ludźmi żyjącymi w zgodzie z Bogiem i żyjącymi w Jego błogosławieństwie, to tak naprawdę byłoby to dalekie od Prawdy dalekie od rzeczywistości. Musielibyśmy wszystkim męczennikom chrześcijańskim we wszystkich wiekach powiedzieć, ale byliście głupi. Brakowało wam poznania, wiary, brakowało wam nie wiem czego jeszcze, żeby prowadzić normalne, właściwe chrześcijańskie życie, a wy mieliście takiego pecha, że nie urodziliście się w takich czasach, w takim kraju, w takich e, możliwościach jak my. E, prawda jest taka, że e, jeśli e, oceniamy e, sens chrześcijaństwa i jeśli, to jest bluźniercze sformułowanie, ale użyję go, jeśli oceniamy Boga z punktu widzenia naszego humanocentryzmu, to wielu ludzi z biegiem czasu i wraz z narastającymi problemami bardzo rozczaruje się Bogiem, bardzo rozczaruje się chrześcijaństwem i porzuci swoją drogę, która mogła doprowadzić ich do wieczności, e, dlatego że nie będzie im to pasowało do tego, co Bóg powinien według nich robić w ich życiu. Ale my jesteśmy powołani do tego, żeby być skoncentrowani na tym, czego Bóg oczekuje od nas. My jesteśmy powołani do tego, by zdawać sobie sprawę, że sytuacja, w której jesteśmy, czyli nasze życie w doczesności, to kwestia przejściowa. W życiu najlepsze jest to, że się kiedyś skończy. I wiecie, kiedy, kiedy dobiegniemy do mety, będąc posłuszni Bogu, to zacznie się naprawdę życie, w którym wszechmogący Bóg będzie zabiegał o twoje dobro. Ale jeśli żyjemy w doczesności, czyli w tym miejscu, w którym my powinniśmy zabiegać o wypełnienie Jego woli, a jesteśmy rozczarowani Bogiem i rozczarowani chrześcijaństwem, dlatego że Bóg nie zachowuje się tak, jakby Jego największą ambicją było uszczęśliwienie nas w doczesności, no to wtedy naprawdę łatwo się jest rozczarować, prawda? I myślę, <clears throat> że nastąpi coś, o czym mówiłem już wiele lat temu i nie jedno przesłanie na ten temat wygłosiłem, że czasy końca to czasy wielkiej polaryzacji. Z jednej strony jedni ludzie będą gotowi do porzucenia samych siebie, aby być oddanymi bezgranicznie Bogu, a z drugiej strony będą ludzie, którzy będą mówili: nie w takiego Boga uwierzyłem, nie na takie chrześcijaństwo się pisałem, nie o to mi chodziło, ja chcę po prostu mieć dobre życie.
I bardzo często takie osoby będą rozczarowane i każda możliwa rzecz stanie się dobrym pretekstem, by pożegnać się ze swoim chrześcijaństwem. Dla jednych to będzie może jakieś nowe odkrycie naukowe, dla innych filmik z U F O, dla innych jeszcze coś innego. Ale jeśli ktoś nie jest przyklejony personalnie, osobowo do Boga, jeśli Chrystus nie jest dla ciebie najważniejszą osobą w twoim życiu, osobą, której doświadczasz, osobą, której służysz, osobą, którą kochasz, to wtedy każdy pretekst może być dobry, żeby po prostu uznać chrześcijaństwo za coś, co cię krępuje. Humanocentryczne przesłanie Ewangelii zabija tych, których ma wybawić. Myślę, że taki akcent humanocentryczny bardzo mocno włączył się w dwudziestym i w dwudziestym pierwszym wieku, żeby podkreślać ludziom to, jak bardzo Bóg się o ciebie troszczy, jak bardzo zabiega o twoje dobro. Tak, to wszystko jest prawda. Wtedy, gdy On jest na pierwszym miejscu. Ale w momencie, w którym zaczynamy zamieniać Boga w świętego Mikołaja, którego ambicją jest to, żeby zapisać się w historii ludzi, tylko pamiętajcie, że byłem dla was dobry. Wiecie, to nie jest ambicja Boga. Ten świat się kiedyś skończy. Nie my jesteśmy w centrum. Jeśli przyjrzymy się prawdzie, którą znajdujemy w Biblii, to prawda wygląda tak, że to, co jest najważniejszą rzeczą mającą miejsce we wszechświecie, w tym wszystkim, o czym wiedzieć możemy, to to, co następuje w relacji między ojcem a synem. Ojciec kiedyś z powodu swojej ogromnej miłości w stosunku do syna postanowił mu dać niezwykły prezent. Coś naprawdę cudownego. Ciebie i mnie. Nie jesteśmy w centrum. W centrum jest miłość Ojca względem Jego Syna. On postanowił dać swojemu Synowi takie stworzenie, które będzie kochać Go tak bardzo, że zacznie się zachowywać jak niestworzenie. Że zacznie się zachowywać w sposób przekraczający to, czego można się spodziewać po stworzeniu. Z natury jesteśmy egocentryczni, jesteśmy humanocentryczni, ale wbrew naturze stajemy się chrystocentryczni, stajemy się tymi, dla których Jego wola, Jego pragnienia, dla których On sam jest ważniejszy niż nasze życie. Nieraz będąc przy łóżkach umierających ludzi, wtedy, kiedy byłem przy ludziach, którzy od dawna byli wierzący, którzy dawno narodzili się na nowo, dawno zostali ochrzczeni w Duchu Świętym, słyszałem ich wątpliwości. Ich wątpliwości nie wynikały z tego, że gdzieś to, co Bóg w swoim słowie mówi, przestało być prawdą. Ich wątpliwości wynikały z tego, że zaczynali zastanawiać się, jak mogą wierzyć w to, że Bóg dobrze ich potraktuje po tamtej stronie, skoro tutaj dzieją się złe rzeczy. Hmm. Dla nas jako ludzi może to zabrzmieć okrutnie, ale prawda jest taka, że wieczność jest wieczna, a doczesność przejściowa. I zawsze tak było. I powinniśmy mieć to jako jedną z rzeczy, nad którą się od czasu do czasu będziemy zastanawiali. O co chodzi z moim chrześcijaństwem? Czy naprawdę Chrystus jest w centrum? Czy w centrum jestem ja i moje dobro, moje subiektywne odczuwanie dobra? Bo ludzie, którzy są rozczarowani Bogiem, ludzie, którzy odchodzą od Boga, nie są rozczarowani Nim. Są rozczarowani brakiem zaspokojenia swoich oczekiwań i są rozczarowani tym, że nie są w centrum, że to Chrystus jest w centrum. I tu jest pewien problem, dlatego że w okresie pandemii tak zwanej masa ludzi opuściła kościoły i już nigdy do nich nie wróciła. Masa ludzi przestała czytać Biblię, masa ludzi rozstała się z chrześcijaństwem. To oczywiście nie zmienia faktu, że w innych częściach świata masa ludzi się nawracała i ciągle to trwa. Ale myślę, że wchodzimy w taki okres, w którym będzie miało miejsce potrzęsienie. Mówił o tym Piotr w swoim liście, że wszystko zostanie potrzęsione. I będzie potrzęsione. I w wyniku tego potrzęsienia będziemy mogli sami się przekonać na sobie samych, co tak naprawdę było głównym motywem w naszym chrześcijaństwie. Czy poszukiwaliśmy Boga z myślą o tym, że On będzie dla nas ważny pod warunkiem, że będzie robił dokładnie to, czego my od Niego oczekujemy. Czy też po prostu z pokorą przyjmiemy, On jest Bogiem, a my nie.
I gdybyś, Boże, chciał dziś odebrać mi życie, to czy ja jako stworzenie miałbym prawo mieć pretensje z tego powodu? Zwłaszcza jeśli mógłbym się spodziewać, że znajdę się we właściwym miejscu. Prawda? I wiecie, kiedy <clears throat> rozmawiałem nieraz z umierającymi ludźmi, z wierzącymi ludźmi, to było zdumiewające, że trzeba było ich zapewnić o tym, że to, czego doświadczają tutaj na ziemi, w żaden sposób nie kwestionuje Bożej miłości, nie odwołuje Bożych obietnic i nie usuwa tej dobrej rzeczywistości, do której zmierzają, która jest lepsza. Panicznie często walczymy o to, żeby zachować swoje życie tutaj. Myślę, że to, to jest dopiero brak poznania. <laughs> Bo prawda jest taka, że gdybyśmy wiedzieli, co nas tam czeka, to pewnie byłoby inaczej. Oczywiście zdrowy rozsądek podpowiada nam, żebyśmy mieli takie myślenie jak apostoł Paweł, który mówił: śmierć dla mnie jest zyskiem, ale pozostać przy życiu to jest możliwość wydawania owocu, to jest możliwość dalszej pracy na chwałę Boga, to jest możliwość ratowania innych dla tego życia wiecznego. Więc powinniśmy cechować się takim myśleniem jak apostoł Paweł. I nie powinniśmy na pewno mieć poczucia winy, że za długo żyjemy. <laughs> Ale chciałbym zostawić tą myśl, bo to jest coś, co się nam naprawdę przyda. Gdzieś w różnych częściach świata ma miejsce przebudzenie. Wiecie, to, co się dzieje w Stanach, dociera do nas dzięki temu, że to jest bardzo ucywilizowany kraj, wszyscy mają komórki i inne różne rzeczy. Podejrzewam, że wiele cudownych rzeczy, dużo cudowniejszych dzieje się w różnych miejscach, gdzie e, brak dostępu do internetu. Przez cały czas dzieją się rzeczy, e, które są pełne chwały i w których chcielibyśmy brać udział. I przez cały czas nasi bracia i siostry umierają z głodu, są poddawani torturom, znajdują się w obozach koncentracyjnych w takich reżimach jak Korea Północna i nie tylko. Bywają ofiarami e, straszliwych linczów w krajach e, islamskich. To się ciągle dzieje. I jak się ma pełen obraz jednego i drugiego, to to jest naprawdę pocieszająca myśl, że to się kiedyś wszystko skończy.
By pozostać w gronie zwycięzców, tak jak w Apokalipsie mamy to napisane, Jezus mówi, kto zwycięży, kto wytrwa do końca, zbawiony będzie. Żeby pozostać, musimy wejrzeć w głąb naszych motywów, bo jeśli my sami dla siebie jesteśmy w centrum, czeka nas masa rozczarowań, masa cierpienia i wielki bunt w stosunku do Boga. Ale jeśli On jest na pierwszym miejscu, to czeka nas dużo światła w najciemniejszych momentach. To czeka nas Jego wsparcie, Jego pomoc. To odkryjemy, że On naprawdę jest skałą, na której możemy się oprzeć w momencie, kiedy przyjdą te same trudne chwile. Co jest w centrum? Kto jest w centrum? Nasze ego drapieżnie wspina się na tron w naszym sercu i chce być w centrum. Jeśli będzie, to zapewni nam to, że będziemy zawsze niezadowoleni. Ale jeśli Chrystus będzie w centrum, naprawdę, nie deklaratywnie jedynie, wtedy nasze życie nabierze dla nas sensu, łącznie ze wszystkimi doświadczeniami, też i tymi trudnymi, przez które przechodzić będziemy. Chciałem powiedzieć krócej i chciałem zasiać mniej grozy, ale nie chciałbym powiedzieć czegoś, co nie jest prawdą. Wierzę w to, że potrzebujemy się przygotować. Potrzebujemy się przygotować, bo będą zasypywać nas przez media najróżniejsze informacje. Nasze chrześcijaństwo stanie się w oczach wielkich tłumów po prostu prymitywnym zabobonem. Świat będzie od nas domagał się wstydu, że wierzymy. Ja nie zamierzam się wstydzić. Świat będzie wysyłał wierzących ludzi na terapię. Mój Boże, jak pan tak może myśleć? Jak pani tak może myśleć? O, to jest naprawdę... O, ten pani Kościół. Biedni, niedouczeni, zabobonni ludzie. Niestety tak będzie. Co zresztą nie, nie chcę już e, przedłużać. E, chciałbym e, zostawić te, mam nadzieję, krótkie przesłanie. Nie wiem, ile czasu nam to, mi to zajęło, ale chciałbym zakończyć i zostawić to do przemyślenia.